Dzień dobry. Chciałabym dzisiaj zaprezentować Państwu kilka wskazówek, jak stworzyć taki niezbyt trudny literacki pokój zagadek z wykorzystaniem Genially i Learning Apps. W tym celu należy najpierw utworzyć sobie konto na stronie Genially. Ja takie konto na potrzeby dzisiejszego spotkania sobie już przygotowałam. Wchodzimy na stronę Genially, wpisując nazwę tej wspaniałej platformy i system nam zaraz podpowiada, gdzie wejdziemy, na jaką stronkę, żeby sobie stworzyć nasze indywidualne konto. Wymagany jest e-mail i hasło. Potem musimy zweryfikować nasze konto i możemy już bawić się w tworzenie. Ponieważ, jak widać, moje Genially jest całkiem puste, więc zaczynam tutaj tworzyć. Chcę utworzyć literacki pokój zagadek i do tego celu najlepiej sprawdza się opcja prezentacji. Genially ma w sobie niesamowite bogactwo różnych materiałów, ale dzisiaj chcę pokazać tylko jedną z możliwości. Wykorzystam bazową taką formułkę tutaj do prezentacji, białą stronkę. Czyli wykorzystuję pewien schemat, pewien wzór i mhm, od razu analizuję sobie w głowie, ile stron będę potrzebowała, żeby dobrze móc pomiędzy nimi się przemieszczać. I dlatego oprócz tej strony tytułowej dodam sobie jedną czystą stronkę białą i kilkakrotnie ją skopiuję, ponieważ na dzisiaj potrzebne mi będzie pięć stron, żebyśmy mogli zacząć tutaj wspólną zabawę. I na pierwszej stronie, żebyśmy sobie od razu stworzyli taki przyjemny nastrój, zrobię obrazek jako tło. I tutaj już patrzyłam wcześniej, że kiedy wpiszemy sobie w języku polskim słowo ogród, pojawia nam się taka oto grafika. Bardzo mi się ona podoba, więc wykorzystam. Tutaj damy tytuł. O, zaznaczę to kolorem białym, żeby było czytelnie. I całość, całość zaznaczam. O.
Wpisuję tytuł lektury, która jest moją inspiracją, i krótką informację, że będzie to literacki pokój zagadek. Czcionki możemy zmieniać sobie tutaj w pasku narzędzi, tak jak w Wordzie. Jeszcze chyba większa będzie lepsza. trzydzieści sześć. I tu wpiszemy, że jest to literacki pokój zagadek. I zapraszamy dzieci do czytelniczej przygody. Staram się od razu przemieszczać, żeby było jak najbardziej czytelnie. Strzałeczkami będziemy mogli tutaj nawigować, żeby było dalej, więc przechodzę od razu na drugą stronę. Tutaj dam tło po prostu koloru zielonego. Chyba nie z Pixabaya właśnie, tylko żeby było czytelniej. Taki ładny, o, zielony kolorek. Dodam sobie jakiś tutaj obrazek z kwiatami. Pixabay ma bardzo piękne grafiki z kwiatami. I na takim kwiatku umieszczę tajne przejście do gry. Dodaję tekst. Kiedy pracuję z uczniami w czasie lekcji i wspólnie rozwiązujemy escape rooma, wtedy udzielam instrukcji ustnych, ale bywa też tak, że zostawiam ich samych z takim zadaniem i wtedy na pierwszej stronie zamieszczam instrukcję. Poszukaj przejścia do zadania, przesuniemy. W Genially jest tak, że wszystko, co dodajemy, może kryć w sobie jakieś niespodzianki, możliwości interaktywnego działania. Do escape roomów tak zwanych najbardziej lubię wykorzystywać opcję niewidzialnej planszy malutkiej, która bardzo fajnie się sprawdza. I tutaj na przykład zaznaczymy sobie sam środek kwiatka i sam środeczek kwiatka będzie nas przenosił do kolejnej strony, na której to stronie zamieścimy zadanie. Tutaj zrobimy sobie też tło. O, już się nam wszystko ładnie ładuje. A tutaj ciemnozielone dla odmiany. I teraz wykorzystam grę, którą wcześniej przygotowałam, Ogród pełen kwiatów. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tutaj otwieram grę w Learning Apps i wykorzystuję link z opcją Osadź. Zaznaczam go, kontrol C i poprzez opcję Insert Zamieszczam grę na stronie. Powiększam, żeby wszystko ładnie nam wyglądało. O. I zapisuję się. Przechodzę na kolejną stronę za pomocą strzałeczek tutaj na dole i moja gra kończy się hasłem. Po rozwiązaniu wykreślanki dzieci otrzymują hasło. I na tej kolejnej stronie chcę zrobić takie czary mary, że zanim dziecko przejdzie do kolejnej gry, tutaj zrobimy sobie też tło ładne z tym jasnozielonym tłem i z kwiatkiem, o, żeby była pewna spójność. Tutaj też kwiatek. I znowu dodamy tekst. Szukaj przejścia do zadania. O, tak. I hop. Przejście również sobie tutaj ukryjemy za pomocą pola niewidzialnego, ale tym razem będzie to na środku kwiatka. Zawsze możemy wykorzystać te obrazki z kwiatkami do jakichś inspiracji, jeżeli chodzi o tworzenie. I na kolejnej stronie analogicznie robię tak, że zaznaczam tło o, i poprzez insert umieszczam link do drugiej gry, którą wcześniej sobie też przygotowałam z Link Apps. Zachęcam, żeby gry przygotowywali uczniowie. To jest dopiero frajda, kiedy widzą swoją grę w naszym wspólnym escape roomie. I tutaj mamy znowu link z osadź, opcji osadź, który kopiujemy i zamieszczamy w rameczce. Grę powiększamy. Możemy też przejść w tryb pełnoekranowy. O. I ta gra również kończy się hasłem. I teraz jak to zrobimy z hasłem? Na pasku po lewej stronie ostatnia y, grafika przenosi nas do wszystkich stron po kolei. Tutaj mamy coś podobnego jak w PowerPoincie. I ponieważ pomiędzy slajdem trzecim a czwartym chcę umieścić hasło, więc zaznaczam poprzez wejście w kropeczki opcję, żeby dodać hasło do strony. Moje hasło z gry będzie brzmiało kwitnąć.
Celowo taki trudny zapis, bo to jest fajne ćwiczenie językowe i można się tym wyrazem też pobawić. Ale nie podoba mi się, jak to wygląda tutaj, więc ja sobie zmienię kolor na żółto-zielony tej strony. I tutaj będę musiała jeszcze zaznaczyć sobie zamiast angielskich poleceń polskie wskazówki. I tu będziemy mieć miejsce na wpisanie hasła. I tak to wygląda. Teraz sprawdzimy sobie, jak nam zadziała nasza zabawa. W tym celu przechodzę na stronę pierwszą i do podglądu. W jaki sposób pojawiają nam się napisy i literki, to wszystko możemy pokazać sobie w ustawieniach. W sieci jest mnóstwo fantastycznych tutoriali, które prowadzą nas krok po kroku przez różnorodne tajniki Genially. Dzisiaj to tylko taka namiastka. Chciałam się podzielić tym, co umiem i co wykorzystałam w ramach scenariusza z Małego Księcia. Wchodzę za pomocą strzałeczki i kiedy chcę wejść dalej, mogę, możemy to przyblokować, ale mogę też poszukać przejścia do zadania w taki sposób, że kiedy strzałeczka zmienia się w łapkę, klikamy i wtedy nas przenosi na kolejną stronę. Tutaj mamy wykreślankę. W wykreślance ukryłam siedem nazw kwiatów, które mogły pojawić się w tajemniczym ogrodzie. Po odnalezieniu tych kwiatów, nazw, pojawi nam się informacja, jakie mamy hasło do kolejnej strony. Tutaj mamy takie słowa jak piwonie, tulipany, hortensje, hiacynty. Mamy też tutaj irysy. O, możemy też zwiększyć, że będziemy mieć na całym ekranie, ale wykreślanki nie są zbyt duże. Z wykreślankami z Genially jest tak, że możemy się tym bawić też w telefonie komórkowym i paluszkiem tam wtedy sobie zaznaczać. Mamy tutaj jeszcze astry i zostały nam jeszcze kwiatki jedne, to ja tutaj nie zaznaczyłam, i róże. I teraz otrzymujemy informację, brawo, hasło do kolejnej strony to kwitnąć. I teraz, kiedy chcę przejść na kolejną stronę, muszę wpisać moje hasło, czyli Słowo kwitnąć i zaznaczyć przejście. I tak to działa. Tutaj znowu szukamy przejścia do kolejnego zadania. Zaznaczamy, rozwiązujemy i po rozwiązaniu przechodzimy dalej. Kiedy uważamy, że wszystko nam działa jak należy, możemy zaznaczyć tę rakietę All Set i dodać tu rozmaite informacje odnośnie naszej strony. Kiedy zaznaczymy sobie opcję Reusable, znaczy to, że każdy, kto otrzyma link do naszej prezentacji, będzie mógł ją sobie w dowolny sposób przetwarzać i się nią bawić. Wpisujemy tytuł. I mamy gotową zabawę do zaprezentowania dzieciom, do podzielenia się, do wykorzystania zarówno w czasie lekcji zdalnych, jak i w czasie lekcji stacjonarnych. Bardzo dziękuję.